Czujesz ból głowy i ból oczu od ciągłego patrzenia w ekran? Zrób ze mną ten 60-sekundowy masaż skroni. Jeśli wpatrujemy się bardzo długo w monitor, nasze mięśnie wokół oczu i skroni napinają się. Delikatny masaż szybko je rozluźni i zmniejszy ból. Teraz masaż. Kładziemy opuszki palców na skroniach, szukamy wgłębienia, robimy krótkie ruchy okrężne, oddychamy przez nos, z wydechem rozluźnij szczękę. Jeśli ten nacisk jest dla Ciebie przyjemny, zwiększ go i z czasem zwiększamy te ruchy okrężne i pozbywamy się całego napięcia z oczu. I teraz krótkie ćwiczenie, które redukuje napięcie w oczach. Potrzyj dłoń o dłoń bardzo energicznie. Połóż je na oczy. Trzymamy tak od 10 do 20 sekund. I pozwól odpocząć oczom w ciemności. Badania pokazują, że właśnie 10-20 sekund takiej ciemności plus ciepłe dłonie redukują napięcie oczu o 40%. Jutro masaż numer 4. Zapraszam.